A więc halo, halo, cześć, z tej strony ja Grzechu i dzisiaj nagrałem sobie odcineczek taki dosyć luźny. No i sprawdziłem mojego skilla i opowiadałem wam kilka rzeczy. Pierwsze tak, ym, możecie napisać w komentarzu, na co bardziej popierać, żeby robić lepsze miniaturki, czy żeby robić lepszy montaż, bo nie wiem. Yy, następne, co wam chcę powiedzieć, to powiem wam w gierce, więc jakby, no, widzimy się w gierce po prostu. Yy, już jestem w gierce ogólnie. No i teraz kolejne moje pytanie do was, to będzie na przykład, jak myślicie, w co bardziej pójść, w Minecrafta? Powracamy? Jakbyście chcieli powrót do Minecrafta, to ich tu będzie pięć lajków. A no, na razie content mój to to wiecie, Fortnite, Minecraft. I nie wiem, jakbyście chcieli jakąś gierkę, to możecie napisać w komentarzu, może kupię, nie? Więc jakby możecie też napisać w komentarzu, jaką byście mogli chcieć gierkę. No i ten odcinek będzie taki informacyjny, chcę wam tutaj pogadać sobie z wami. Może też, możecie też napisać, czy dobrze jakby mikrofon, dobrze mnie słychać ogólnie. A, więc jakby tak to w ogóle jest tutaj, ym, nie wiem, jak będzie to pięćdziesiąt subów, to będzie Q and A, więc polecam zostawić suba ogólnie, będzie mi bardzo miło. No i przypominam, pięć lajków, pięć lajków to ja gramy Minecrafta tego. Nawet wam się widzę, że spodobał odcinek z Januszem, bo zostawiliście tam już chyba teraz na ten moment to chyba jest około pięć albo cztery lajki, więc no spodobał wam się ten odcinek, więc jestem bardzo wdzięczny, że go tak miło przyjęliście. No i ogólnie yy, przepraszam za moją aktywność, bo wiecie, ja to mam różne, że czasami się chce nagrać, czasami nie. Na pewno tak jak już będę miał powyżej stu subów, co nie wiem, może się stanie kiedyś, to będę bardziej regularny, tak co dwa dni będę nagrywał odcinki, więc jakby jakbyście chcieli bardziej, żeby był re-, regularny, to możecie zas-, jakby zasubować kanał. Sorry, że tak za wszystko żebram, ale tutaj będziecie chcieli poopowiadać. Jakby kogoś interesowało moje K D w Fortnite, to jest zero dziewięćdziesiąt pięć chyba na ten moment. Więc no. Chyba dobre dosyć, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, jakie wy macie K D, jeśli gracie. Ym, więc jakby, no. Możecie, będę też bardzo wdzięczny, jeśli tutaj klikniecie, taki tutaj jest udostępnij, koło tej daj lajka i takiego. I wyślecie to na Facebooku na przykład, jeśli macie, czy tam, nie wiem, na Messengerze znajomym. Będę bardzo wdzięczny, jeśli mnie nie subskrybują. Bo jakby subskrypcja to jest dla mnie taka wiadomość, że chcecie jakby, żebym nagrywał dalej po prostu. Więc no. Jeszcze raz przepraszam, że miniaturki są takie słabe i w ogóle tutaj takie dziwne, jakieś randomowe momie-, momenty, ale staram się nad tym pracować, bo YouTube mi jakby tak tro-, mogę powiedzieć, że ściąga te miniaturki. Przepraszam za to małe cięcie, ale musiałem coś zrobić ogólnie. Czy było takie małe cięcie.
A więc tak, no więc... Nie, możecie napisać, czy też polepszyć jakby tutaj, żeby lepiej było ogólnie tutaj na ekranie, znaczy, nie wiem, czy możecie też napisać w komentarzu, piszcie dużo komentarzy też w ogóle, jak się pytam o coś. Czy oglądacie mnie na telefonie, komputerze, czy może na PlayStation? Znaczy, wiecie, bo ja na PlayStation oglądam głównie YouTube'a. A możecie mi napisać, na czym teraz oglądacie na przykład sobie YouTube'a. Bo ja teraz głównie na YouTubie sobie oglądam. Trzeci mam typka chyba jakiegoś. A jak się wywalę, to i będzie y, przykro. Więc jakby... No. Ogólnie to wam powiedziałem takie ważniejsze rzeczy. I teraz muszę odnaleźć tego ziomka i porozmawiamy sobie dalej. Tylko nie wiem, gdzie ten ziomusiek może być. O, o, patrzcie. Ale żem mu ściankę postawił. Nie, dam radę. <laughs> Dobra, nice. Yy, więc jakby teraz tak. Czekajcie, upluję chłopa. Jestem fajny. I bardzo miły dla innych osób. No dzięki. Ogólnie też jeszcze chciałbym powiedzieć taką sprawę na przykład. Czy chcecie więcej live'ów, nie? Bo mam kolejnego typka. Bo live'y też mogą być dużo. Czekajcie, ja już tu umieram raczej. O, dostał pięć osiem. Ale ten R P G teraz mało bierze. A to bot. Spokojnie. Już się wystraszyłem, że kolejny typ. A to był bocisz. Więc jakby możecie teraz napisać, czy chcecie więcej live'ów? Bo wiecie, ja lubię robić live'y. Ale nie wiem, czy tak robić daily live'y, czy tak, wiecie, co kilka dni. W sumie mi tak bardziej pasuje co kilka dni sobie zrobić live'a, ale jak chcecie, nie? Po prostu to od was zależy. I czekajcie, co ja bym wam jeszcze chciał powiedzieć? O, na przykład, że... Yy, na przykład, że to. Na przykład, że... W ogóle yy, możecie też tutaj... Yy, może... W... A, chciałbym wam jeszcze powiedzieć w ogóle, że możecie tutaj yy, jakby... Jeszcze chciałbym wam tutaj powiedzieć, że jakby możecie też wpaść, na przykład napisać komentarz i ja na przykład napiszcie komentarz pozdrawiam, albo pozdrów mnie na odcinku, to ja pozdrowię z chęcią. Bo ja tutaj jestem, czytam dużo, jakby lubię, jak ktoś mi jakieś komentarze daje. Jestem za to wdzięczny, bo lubię czytać komentarze, to jakby fajne jest. Więc jakbyście mogli, to proszę, udostępnijcie ten filmik znajomym, bo ten filmik jest ważny ogólnie. A jeśli jesteś tutaj nowy, no to y, możesz też zostawić suba sobie i możesz ze mną nawet zagrać na odcinku, jeśli mnie dodasz do znajomych. I napisz w komentarzu, że chcesz wystąpić na odcinku, to ja z tą chętnie zrobię jakiś odcinek.
Ten odcinek sobie akurat robię solo, bo to będzie taki informacyjny, wiecie? I chcę tutaj sobie samemu tutaj z wami porozmawiać po prostu. A więc tak, ym, chciałbym wam w ogóle powiedzieć, że nie wiem, na razie nagrałam tylko Fortnite'a i Minecrafta, nie? Ale zależy, jak teraz pójdzie ten świat, z jakim postępem, nie? I czy za chwilę wyjdzie jakaś, no na pewno G T A pięć też sobie będę miał. I nie wiem, czy za niedługo nie będę już nagrywał takich z G T A, jakby, wiecie, za, dopiero za dwa lata wyjdzie P S sześć, więc jakby no. A jak wyjdzie P S sześć, to na pewno będę na niej sobie grał. Ale póki co jestem przy P S cztery, no bo P S pięć jednak jeszcze nie ma, więc... Wow! O, siema Eniu! Patrzcie, mamy naszego pier-, chyba k-, kolejnego oponenta, który sobie, y, jakby... W sumie nie wiem, co on robi. Jakby nie wiem, czy on jest botem, czy coś. O! On daj mi... Okej, dobijamy skillofa. Albo nie, czekajcie, nowa broń! Daj mi... Chodź tu. Ała, no! No dajcie mi żyć. <laughs> To ja cię będzie jego kolega chyba, czy coś. W sumie to nie jego kolega, to, to jest solo. O! Postawił mi dach. Ale zmisował, w sumie jak ja. Okej, zrobiłem takie coś. Czekajcie. Ja się tutaj skupiam akurat, bo ma jakiegoś fajta z chłopem. Gdzie ten chłop jest? Aha, na dole. Dobra, daj mi czas na przeładowanie przynajmniej. To, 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 to. Naładowane. Czekajcie, zabuduję sobie plecy. Nie wiem, co on robi w ogóle. O, patrzcie, zedytował. Powinien za chwilę wyjść. O, wychodź, wychodź. Ale chłop dostał z tego P M A. Więc co bym wam jeszcze tutaj mógł opowiedzieć? W sumie to... Nie wiem. Powiem wam tak. Yy, mi montowanie sprawia przyjemność. Możecie zapisać, czy jakby da się na playce, znaczy na P S cztery, bo mówię playce, nie? Na P S cztery jakoś... O, patrzcie, w ogóle piłka. Jakoś, nie wiem, ulepszyć to nagrywanie, bo na razie mam tylko tego, tego całego SHAREfactory, tam się dosyć słabo montuje, ale da się montować. Jak widzicie, filmiki nie są jakieś super zmontowane, ale są przynajmniej, nie? Się staram. Bo jakby ten kanał będę chciał pra-, prowadzić jakby do końca, nie? Tego już kanału po prostu ja zmienię, będzie sobie ten kanał. No chyba, że YouTube mi go usunie, ale proszę, YouTube, nie usuwaj mi go. <laughs> Więc jakby... No, póki co będę przy tym kanale długo, na pewno. I nie wiem, chciałbym kiedyś nagrać z jakimś youtuberem, du-, takim dosyć dużym, przynajmniej co ma takie tysiąc subów, to by było w ogóle wow, nie? Ale pewnie żaden youtuber ze mną nie chce nagrać, bo ja mam dopiero czterdzieści subów. Więc byłbym wdzięczna, jakbyście wbili to pięćdziesiąt. Sorry, że tak w ogóle żebram, ale wiecie, jak to jest. Tak działa YouTube. Żebrasz albo jesteś żebrany. <laughs> Więc no. Sobie tutaj poszukamy skrzyneczek tak przy okazji.
Hmm. W ogóle jakieś łatwe cztery fragi sobie zrobiłem. Więc no. Ogólnie to możecie też napisać. Ogólnie to możecie jakby tutaj na przykład sobie, wiecie, oglądać te filmiki jakby, albo wiecie, po prostu. Więc sobie teraz idziemy do przodu i do przodu. O, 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 proszę o spokój, proszę mnie strzelać, skąd on strzela?
A, jeśli ktoś z was doszedł do tego momentu, to będę...
Właśnie, bo ja nie ogarniam, skąd on strzela.
To przepraszam za to y, y, jak robię, ale wiecie, trochę się tam jąkałem, więc jeszcze raz przepraszam.
Hmm, gdzie widzisz? Muszę sobie w środku zapływają. Wiecie, patrzcie, wychylę banie. Nieładnie się odezwałem, banie. Przepraszam, głowę. Muszę być family friendly. W sumie i tak nie mam zarabiania, ale <laughs> nigdy nie będę miał. Bo mi nie zależy na hajsie. Nagrywam to z przyjemności. Przecież gdzie ten ziomek jest? Dobra, nie ogarniam życia, ewidentnie ja sobie pójdę. Aha, zrobiłem drzwi. Chciałem zrobić ścianę, a zrobiłem drzwi. Znaczy, to wiecie, taką ścianę, którą się da otworzyć. <laughs> Otwartą ścianę. Dokładnie, to chciałem powiedzieć. Chciałem zrobić otwartą ścianę. Po prostu. Tak wam to wytłumaczę. Otwarta ściana. Gramy w otwarte ściany. Przecież ten chłopek chyba jest na mnie cały czas sfokusowany i chce mnie zabić. A jak mam gdzieś, to nie wiem, <laughs> czy to jest dobrym zagraniem. Słuchajcie, w ogóle sobie złowię jakąś łybę, bo mam ten hak, który wyławia łyby. I ogólnie będę ją, może mi nawet trafi siorbołybę, to by było gicik. Daj mi siorborybę. O! <laughs> Nie, jakby nie pogardzę. O, jest, zwykła łyba, to jest gicik. Cykniemy zwykłą i tam będzie siorbo, tak coś czuję. No nie, to <laughs> tak daleko nie sięga nawet. Chyba że z podskoku on tak nie sięga, nie? Bo nie wiem trochę. O! Co to było? Pistolet fioletowy. W sumie za P M A nie, dobra. Co tu mamy? Jeszcze coś? O nie, oho! Kurde, ładny lód nawet wam powiem. Cały niebieski ekwipunek. No praktycznie, bo jeszcze A W P bym chciał taką niebieską. Przecież mogę tego złowić? Nie, nie mogę. Myślę, że tak o też sobie mogę łowić, ale jednak nie. W ogóle mam cały czas sobie strefę, w ogóle to olewam i sobie chodzę. O, potka. Czy właśnie ktoś do mnie snajpił? Patrz, tam ktoś chodzi. O, to jest jakiś rycerz. Trzeci ma apteczkę. Stój, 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 stój. On sobie wziął tą apteczkę i się healuje tam. A się zabudował. Mądry chłopak. Chyba wie, że go chce zraszować. Nie wiem, czy się już nie zhealował, ale strzelam tam. Okej, chłop chyba się wychylił i tylko teraz czeka, żeby walnąć snajpę, tak, o snajpie. O! Trzecie.
Patrzcie, to też jest jakiś bob budowniczy. I gdzie on jest? To się zgubiłem. To lepiej nie. On mi da za chwilę lasera, to jest pewne. Tam też jest sklepa. Przepraszam za odgłosy psów w tle, ale no. Są psy, więc no. Jakby nie, nie będę ich uciszał. Tam była klepa. No i się zabili. O, patrzcie. Patrzcie, sprzedam lasera. <laughs> Ale laser, brawo. Ja to jednak daję te lasery, wam powiem. No chłopie, przestań zbudować tą ścianę. Dobra, na sto trzydzieści trzy, nice. Oho, Aimer. No dobra, ja już leżę. Ja może jakimś totalnym fartem go zabiję, ale w to szczerze wątpię. Ło, jeszcze mi kolapsuje, nie? Okej, jest low tak samo jak ja praktycznie. Tylko że on ma pewnie jeszcze apteczkę, no. Nie, on chyba nie ma apteczki. O, skąd on masz klewar? Zabiłem! <laughs> Jak? Daj mi to. Dobra, za... Aha, bo on miał potki, dobra. Ale ja żyję. Nie wnikajcie jak, ale żyję. Dobra. Czekajcie, bo jestem bardzo low. I mi się to nie podoba. Czekajcie, bo miał fioletowy ten do laserów. I jeszcze miał małe poty za hak. To sobie mogę spróbować, ale i tak już umrę, patrzcie, mam H P. A zabiłem go totalnym fartem. Nie oszukujmy się, to był totalny fart. Po prostu sprzedałem mu lasera z tego P M, ale sobie nie dał rady, chłopak. He, ciekawe, kiedy ja teraz zostanę A W P czy coś. Teraz pewnie ktoś już na mnie snajpi. O, patrzcie. Łyba? Łyba! Mamy tam łybę w ogóle. Ten skin już jest rzadko spotykany dosyć. Nie powiem, że jest rzadki, no bo czasami do tego sklepu wchodzi, ale no nie jest tak często spotykany jak taki, taki typ co ja nim na przykład gram. Hmm, więc no nie wiem, tak sobie zrobiliśmy jakąś giereczkę, może nawet winek siednie, ale w to wątpię. Bo nie może być tak pięknie, jakby każdy chciał. Na razie się healuję. O, sześćdziesiąt dziewięć H P, akurat. Proszę w komentarzach o sześć dziewięć. Ciekawe, gdzie ta łyba poszła. Hmm, oto jest pytanie. Czy łyba zabiła, czy zabili łybę? Tylko gdzie oni się bili? Hmm.
Nie wiem w sumie. Czy tu leży dużo lutu? Tam się chyba zabili. Czy ja jestem snajperem z krzaków, nikt mnie nie widzi. Tam leży poty. Apteczka! To jest chyba moja misja. Czekajcie, patrzcie. Coś tam płynie. To jest ta łyba. Nie trafiłem. On chyba wie, że jestem w krzaku. Patrzcie, on tu wejdzie i mu teraz dam snajpa. Przez okno. Nie, on teraz tutaj idzie. Nie trafiłem. A jestem frajerem. Ta łyba jest jakaś chyba dziwna. Ona się nawet nie patrzy, jak w nią strzelam. O, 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 o! Łyba ma bitkę. Patrzcie, to jest klepa jakaś. Dobra, ta łyba jest spocona. Łyba zabiła chyba. Niepokoi mnie to. O! Oho, ho, ktoś się chyba tu wywalił. Wywrócił nawet powiem. Czuję się niepewnie. Tak by ktoś mnie za chwilę miał zabić. Czy ja zostanę jeden na jeden z łybą? Proszę nie. Przecież łyba jest dziesięć razy lepsza ode mnie. No ta, zostałem z łybą jeden v jeden. Szkoda. O, łyba ma klepę. Czy przeżyje łyba, czy on? W sumie nawet nie wiem. Dobra, trzeci jest full H P i full Kevlar. Oni będą low pewnie. Oho, ho! Wiecie, skąd wali ten chłop tam? O, się odsunął idealnie. On chyba nie wie, że w niego snajpie.
Siema.
Akurat nagrałem odcinek, fajnie, że wpadłeś. Więc możecie napisać w komentarzu, nie wiem, pozdro kącik.
No spoko. Tak.
W ogóle... O, łyba dostań! No nie, ta łyba jest jakaś niezniszczalna. Nie, łybo, proszę oszczędź mnie! No i już mi walła głowę. Bied, no czemu łybson? Mogliśmy zostać przyjaciółmi. A ty mnie już bijesz. No, przestań, łyba. Niegrzeczna łyba. Zła łyba. Bo mam bitkę z niegrzeczną łybą i z jakimś typem.
Aha.
Więc jakby no. I tak już przegrałem, więc jakby ja sobie gram tylko for fun, tak. Na odcineczek akurat. O, tam w ogóle sobie typ stoi, próbuje we mnie snajpnąć.
Ej, robimy to? Y, losowy coś tam to?
No to zobaczymy najwyżej. O, biegnie ten typek, tylko że bardziej mi na łybie zależy, bo łyba jest jakby bardziej spocza. Czy we mnie leci erpek? Tak, we mnie leci erpek! Zawał serca, tak powiem. No nie, no czemu na mnie fokus robią? To jest niefajne, niemiłe. Tak się nie robi.
W końcu kruk do sklepu, do sklepu powrócił.
No tak. Jest kruk.
Ale już go mam.
No nie, R P G we mnie leci, R P G we mnie leci, na szczęście mam dużo maców i nie boję się tej łyby. Ona jej podjeżdża, łyba głupia. O nie, R P G! No nie, chłopie, lezę, o, dostał osiemnaście H P. Wbijam ci na chatę, łyba! Dobra, dostał dużo. O nie, strefa, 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 daleko bardzo strefa! Łyba nawala rakietami, <laughs> daje nam to jasno. No nie, łyba mnie zabiła. A więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć, cześć.